Chwila, chwila widzu. Zanim obejrzysz ten film, proszę, żebyś zostawił łapeczkę w górę, suba i suba dla mnie i dla moich kolegów. I kanał są w opisie. No i zapraszam na moich pozostałych kanałów, też są w opisie. Się, no i zapraszam, zapraszam do oglądania, no i do końca, bo się dużo działo. Zapraszam.
Siemaneczko widzowie,
Siemano
Siemaneczko
sobie.
widzowie!
widzowie, z tej strony
Dzisiaj robimy
Jezu,
Macix.
sobie...
mam nowe przywitanie.
Dzisiaj będziemy mieli...
Siema, Pyther. Yy, trochę się zmieniło na moim koncie, jak widzicie, mam tutaj...
Gr- dzisiaj...
O, jestem drugi.
Witam, z tej strony Macix, a to jest kolejny odcinek na moim kanale.
Yy, zostałam jak...
Kolejny odcinek ze Stumble Guys będzie jako premiera. Oczywiście, że będzie jako premiera.
No właśnie, ja też dzisiaj pierwszy raz nagrywam ze Stumbla. Pierwszy raz nagrywam ze Stumbla, no
Nara.
Drugi, drugi
i...
Ej, pipe.
widzowie, bo ja, widzowie, bo drugi, pamiętacie jak nagrywaliśmy?
Ej, siema, pipe.
Tak, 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 ale ja tego nie wrzuciłem po prostu.
Tam, tam, pipe.
Czekajcie, o i jeszcze coś, przepraszam za lagi, po prostu, no bo mam po prostu teraz, nagrywam jeszcze, no i tak troszeczkę mi ramu trochę za...
Dlatego, ale widzowie, bo nagrywam na nowej kamerze, nagrywam w nowym programie, no i po prostu już tak nie będzie lagować, bo poprzedni program tak lagował do, do nagrywania, ja, że
Jak, jak widzicie, mam właśnie to.
No tak, a ja po prostu teraz mi
nie...
Jedną emotkę.
lag... A mi po prostu przepraszam za
Szkoda, że szkoda gadać, że
To jest robimy
lagi, no bo
szkoda gadać.
tego eventa Triple Block Dash.
Ja jestem na pierwszym miejscu, mam trzydzieści, mam trzydzieści żetoników, mam trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa.
Widzicie, że dostaję nagrodę, a to jest y, niestety Block Dash. I będę musiał to zrobić. Jest cała dobra non stop.
Jestem pierwszy,
dziewiętnaście, mam dziewiętnaście
Nowy
ja jestem pierwszy, ja jestem
żetonów.
Fireball.
pierwszy.
Let's go.
Mam dwadzieścia trzy żetony.
Szesnaście.
O, jeszcze coś widzowie, przepraszam, że to wy...
Ja mam trzydzieści cztery, ja mam trzydzieści cztery, trzydzieści pięć,
Przepraszam, że...
O, jest grane w radio.
trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem,
Pyk. Pam. Tak zwaniutko.
trzydzieści dziewięć,
dwadzieścia trzy. O kurde, ten... Ale mi ramu brakuje trochę. Dajcie mi więcej ramu.
trzydzieści dziewięć, kurde, ja chcę czterdzieści.
No jakiś specjal. Bitwa specjali.
czterdzieści, mam czterdzieści, widzowie.
Masz. Ale, ale dobrze.
czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, o, znaczy nie, czterdzieści dwa teraz, czterdzieści trzy,
Ale dobrze. Ale dobrze. O. Pyk.
Dobra widzowie, dobra widzowie, każda łapka w górę to każdy
czterdzieści cztery,
Ale palca odbiłem.
kilobajt więcej ramu. No tak, no tak. Każ za każdą łapkę w górę dostanę jeden kilobajt więcej ramu, jakoś
czterdzieści siedem, czterdzieści siedem mam,
I pierwszy to tak doskoczyłem.
pięćdziesiąt, ja mam pięćdziesiąt, jestem drugi, kto jest pierwszy?
Let's go. Ja jestem czwarty.
Ja jestem drugi, ja, ja drugi.
trzynasty. Trzynasty jestem qualified.
Ja jestem trzy.
Kurde!
Czwarty.
Ja też przechodzę.
A ty Pipe? Ty Pipe?
Przeszedłem, przeszedłem to, przeszedłem już.
Let's go.
Czwarty.
Dziadek zero dwa jeden pięć.
Czwarty.
O, to jest ten specjal C po P V P.
Okej, ja drugi.
Albo jakiś specjal inny właśnie Sejtar Shogun odpadł.
You are lonely,
I
A my
Python.
widzowie, czekamy teraz na następną
czekamy na kolejną gierę.
No dobra widzowie, To
rundkę.
Bombardment, no dobra, ja tutaj mam S
Bombardment!
Let's go, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, obiecuję, obiecuję.
totalną, bo mogę in, innych Zadunia.
Sorry widzowie, że...
Zadunia na pewno.
Sorry widzowie, że no po prostu trochę...
O, tutaj kurczak. No, bomba.
Trochę po prostu kaszlę albo kichnę, to za to przepraszam, bo trochę jestem zaziębiony, ale mam nadzieję, że to nie przeszkadza w odcinku, więc, więc jeszcze raz
O, ma Let's go.
O kurde, bombardowanie jest trudną mapą.
sorry. Znaczy,
Jakby co, widzowie, to jestem noobem w Stumblu, jestem niezbyt najlepszy, wiecie to już.
wy nie upokarzaj się, nie upokarzaj się, M D M.
Let's go. Jak chcesz, a mnie?
M D M, czy ty wiesz, że się upokarzasz?
Let's go.
Jest, przeszedłem.
E,
Spoko.
Wszyscy przeszliśmy!
dobra, ja jak to e, wąchałem jakiś sposób.
Ej, po raz pierwszy, po raz pierwszy na odcinku, cała, cały team, ej, po raz pierwszy na całym odcinku Team OverPoint przeszedł, cały Team OverPoint przeszedł do finału.
Firepantowałem, firepantowałem, firepantowałem. No, cały team top, team overpoint.
Team, Team
Lava Land na
Cały,
OverPoint.
finał. O nie.
raczej cały team, cały team,
Dobra, dla mnie też jest totalny. To jest eliminacyjna.
tak jak Pyther to zawsze mówił, tak jak Pyther to cały...
Na eliminacyjna to jest no, daję.
Ups, ups, to są gorące, to są gorące, to są te, te to, o, to, o kurde ty, to jest trudna mapa, to jest dopiero trudna mapa.
A masz? Dawaj.
Nie, łatwiutka jest. Ja lubię Lavaland.
Taka łatwiutka.
Ja lubię Lavaland.
Ale farta miał!
Ej, no musimy wszystkich wywalić, poza M D M-em, poza nami.
Ja cię, ten robot.
Musimy wszystkich wywalić.
No właśnie.
Wtedy to by było piękne.
Ale farta!
Piękne by było wtedy.
Ej, mają farta.
Czekamy na ten moment, aż M D M i Paip wreszcie będą lepsi w Stumbla. M D M, co ty robisz?
To mnie zlagowało, ale mnie zlagowało.
Było dobrze, dobrze było! Dobrze było!
Ja laguję! Ja laguję! Mam pingu tak dużo.
No chodź, chodź M D M! M D M, bardzo dobrze jest, dobrze jest!
Ej.
O kurde.
Tutaj mam S totalne.
Nie dość, że ramu nie mam, nie dość, że nie mam ramu wystarczająco, to jeszcze internetu nie mam
Nie, nie masz.
Nie!
wystarczająco X D.
Nie! Bajkę mnie zepchnął!
Ale, o kurde.
Macix, wypadłeś?
Tak, bo Bajcher mnie zepchnął!
Nie!
Ej, Pyther!
Ej!
Let's go.
Pyther!
To było nieuczciwe,
Wygrana giera.
Pyther!
nie! Nie, my tego nie tolerujemy!
Nie! To nieuczciwe, no dokładnie.
Nie!
Dokładnie, to nieuczciwe, bo Pyther użył oszustwa.
Wygrana.
Dobra, widzowie, robimy cięcie.
Nie, specjalne. Ja zapłaciłem mordo sto pięćdziesiąt.
Mamy teraz kolejny Canon Prime.
Dobra, widzowie, rundka, Cannon Climb.
Dobra, widzowie, ja tutaj robię zakazanego trika, czyli dostanę się na tamtą rampę.
O! Aha, Antek, Antek i T P L zapraszam nie do grupy, ale ja nie przyjmuję, bo nagryw, jesteśmy w
Bubble jump.
Czemu?
trakcie nagrywek.
A czemu?
Zapom- zapomniałem ustawić statusu.
Także
Li- Ej, zapomniałem ustawić statusu, statusu, żeby, że, że ja, że ja nie nag-, że ja
Antek! O! Spoko, spoko, spoko.
patrzcie. O, tutaj jest
robię
O, spoko.
jakiś ten.
odcinek.
Co? Antek ety kropka p l, tak?
Patrz.
To wiesz co?
Tak!
Niedługo za nim, to niedługo wiesz co, to z nim zaraz pogramy, ok?
Nie! Kurde.
Zrobimy jakieś...
Antek ety kropka p l możemy z nim w sumie pograć.
Ja jak coś to...
Zagramy sobie jakieś cztery pięć gier.
Było!
Jest!
Co to było?
Przeszedłem! Przeszedłem! Przeszedłem!
Franek mnie zaprasza, X D.
Cześć! Nie, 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 ja już nie przejdę, ja już nie przejdę!
Wiem? Nie, ja nie przeszedłem, bo stałem rampę.
O!
Jest!
Brawo, Pipe!
Nie, ja nie przeszedłem, ja nie przeszedłem.
Dobra, Pipe, Pipe przeżył i ma...
Hmm.
Właśnie, Macix tutaj ma być, ma, właśnie, jeśli,
Tak.
No karma dla mnie totalnie.
jeśli Pyther odpada w pierwszej albo w pierwszej rundzie albo w półfinale, to ja jestem, to jest, to ja jestem Pyther, ej, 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 halo, mogę coś powiedzieć?
Humble Stumble, o kurde, ja tutaj prawie umiem no trampolin.
Jeśli, jeśli Pyther odpada w pierwszej rundzie albo w półfinale, to wtedy ja jestem, jestem zas, Pytherem zastępczym.
Dobra, Max. Ale cię przygniotli, ja.
Jestem, jestem Pytherem zastępczym. Ja jestem
I had za...
Okej, no dobra widzowie, to widzimy się, jak wreszcie oni skończą już tą rundkę swoją.
drugi.
Ja oglądam Macixa, ja oglądam Macixa, bo może tutaj odwali jakąś fajną
Dobra.
No więc, no więc skończ.
akcję.
Czekamy.
My jesteśmy Macix.
No to, to się wytnie, mordo. To się wytnie.
O, jeszcze coś, ja i Macix jesteśmy antytriką. My nie lubimy triki, my nie lubimy trików, my lubimy...
No ja średnio lubię, ja średnio lubię triki. Dobra, udało się z Pipe'em, udało się.
Dobra, uda, udało się. Udało.
Więc dobra, teraz muszę wziąć się za moje ręce, no i zastąpić Pythera.
Tak naprawdę tutaj nie używam cięć, to się wszystko zrobi w montażu.
Muszę teraz zastąpić.
Tak by the way.
Muszę teraz zastąpić, widzowie, muszę teraz zastąpić Pythera.
O, tutaj już bym znał trika.
Dobra, patrzę, patrzę, patrzę.
Tutaj bym znał trika.
W tym czasie widzowie, w tym czasie
Środkowy!
I środkowy, środkowy, środkowy.
widzowie zobaczymy sobie oferty.
Znam glitcha, znam glitcha.
Czy można jakiegoś innego skina sobie?
Środkowy. Środkowy pipe.
Niestety nie, niestety nie mam, mam,
Pipe. Pipe, musisz to wygrać. Pipe, dawaj.
Pipe,
O,
niestety mam za
szybko,
to
mało, żeby
szybko!
robisz bardzo.
wylosować sobie jednego z, ze zwykłych skinów, a ja jestem, a ja po prostu lubię zwykłe skiny w Stumblu, czyli
Mógłbyś już sobie milion razy gierkę.
Serio, ja lubię legendy i specjale.
Ja mam dwa specjale i chyba coś koło czternastu lega.
mi się za bardzo...
Pipe, dawaj. Ej, ale Pipe ma charakterystycznego skina, nie?
Tutaj Macix! Walczymy! Walczymy!
Bambazel. Ma Bumbazelo. Ale wiecie, że już tego nie wygracie X D.
Jak to nie wygramy?
Nawet jakby bo nie Dobra, Ma Maciek, Maciek, dawaj.
By the way, czaisz, że to, by the way, czaicie, że to wszystko to, co, to, to, to teraz
Jest! Po raz pierwszy wygrałem na odcinku!
Dobra, Maciek wygra. Let's go.
Nie, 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 nie.
Nara.
Jest!
Dobra, Essa.
Zastąpiłem cię, Pyther! Proszę Państwa, Macix po raz pierwszy na ekranach YouTube'a zdobywa koronkę. Dobra, robimy cięcie, no i, no i zapraszam was na kolejną rundę.
Nie.
Cannon Climb
Jest, jest
A,
znowu i to jest taka super...
kanał Skype, znowu pierwszą rundę. M D, okej,
Nie no,
Ja tutaj z
stoimy, mamy
słabo.
skinem.
boty, wszyscy to są boty, więc, więc, więc to nie będzie taka fajna gierka, widzowie, bo jeśli są boty, to gierka jest niefajna.
Z Macixem o- obaj jako specjalni, tak? Bo specjalny, jak wiesz. Powiedział.
No właśnie, a ja też prowadzę, czajcie, ja, czajcie, że ja jestem...
Nie jest ciekawa, po prostu nie jest ciekawa.
Hach! No, wła-, no właśnie, no bo boty są...
Fajna.
No właśnie, hach, ja już jest...
O kurde, ta piłka tutaj taka.
Robię znowu, znowu.
M D M, gdyby nieprawdziwi gracze, to byś był teraz na samym początku mapy.
Kurde, nie mogę.
Ale ja byłem przez chwilę, czaisz? O, Pyther widzę, że
Dobra.
Dobra, nóżka tutaj piękna poszła.
oszukuje. Pajcher widzę, że oszukuje.
Dobra, udało się. Udało się, zakwalifikowałem się. Oglądamy teraz jednego z teamu OverPoint, czyli Pythera.
A masz!
Gdzie jest M D M? M D M, kwalifikuj się!
Dobra.
Nie ma M D
M
Okej, ja już jestem
M.
D M się nie zakwalifikował.
skwalifikowany.
O, dobra, to M D M jest zakwalifikowany, spoko. No to mamy dzisiaj, jesteśmy przygotowani, bo ostat...
M D M przetrwał?
No tak, zobaczmy. Maciej Dziwak to Maciej Pipe to...
Jako ostatni?
Na razie, na razie wszystkie rundy, na razie wszystkie rundy, które były, to, to,
No nie, no nie, ja byłem jako piąty chyba.
Dobra, Treasure Island.
to no, to wygrał
Treasure
Let's go!
ktoś z teamu OverPoint.
Island.
Dobra, czternasty jestem.
Jestem na, bom na Bomb Bomb Bandzie.
Ktoś mnie zaprasza, ktoś mnie zaprasza, ale ja teraz jestem w rundce.
Tylko a Maciek gdzie jest?
Ja jestem trzeci.
Ty, mam pytanie, czy
Ja jestem trzeci.
Trzeci.
Ja mam...
ktoś was zaprasza?
Nie! Y, tutaj trzeci, drugi,
Piąty. Czwarty.
Pierwszy.
Trzeci. Pierwszy.
trzeci,
Pierwszy.
Pierwszy.
drugi.
Biłem się! Ty, Pyther! Wiesz co, co dopiero co zrobiłem?
Pieniążek, pieniążek.
Pierwszy ciągle.
Chcesz szybko.
Let's go, jakbym nie miał nóżki. Ojej, pierwszy jestem.
Ja mam siedemnaście.
Ja mam dziewięć. Mam piąte miejsce.
Ja mam dwadzieścia dwa, trzy, cztery.
Stumble to fajna gra.
Drugi.
Tylko po prostu trzeba mieć...
Ja, ja cię
Nie, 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 nie.
Tylko trzeba mieć po prostu...
przegoniłem, Pyther, ja cię przegoniłem przez chwilę.
Pierwszy.
Ty, Stumble Guys to jest po prostu fajna gra, tylko trzeba po prostu być uczciwym.
Y, Stumble Guys to jest podróba y, Fall Guysa, ale o wiele lepsza.
No niekoniecznie podróba, to jest po prostu pokazywanie...
Epic Games szanuj to nie, bo
To jest po prostu pokazywanie Epicowi, co muszą następnym razem zrobić, co nie?
kolejny złoty pieniążek, dawaj.
Ja mam już czterdzieści.
Pajcher, Pajcher coś tam
Ja mam, ja w ciągu
Pieniążek,
walczy z
minuty uzbierałem
czterdzieści siedem mam.
pieniążkiem.
czterdzieści, czterdzieści żetonów.
czterdzieści osiem, pięćdziesiąt.
Ja mam dwadzieścia jeden żetonów.
Ja mam czterdzieści sześć.
Jestem na dachu Bombardmenta, tam jest dużo pieniążków.
Ty, mam pytanie, czy, jest, czy jak jest napisany
Kurde.
pięćdziesiąt.
qualified?
Zdradziecka.
pięćdziesiąt trzy.
Pierwsza.
pięćdziesiąt pięć.
Pierwsza.
pięćdziesiąt sześć. Dobra, i teraz idę na inną mapę. Idę teraz na, na Speed Go Round.
Ja na Ice Hate idę.
Ja idę teraz na Speed Go Round.
Miejsce dziewiąte, nie, to, to znaczy, że się nie zakwalifikuję.
Szybko, ja jestem pierwszy. M który ty jesteś, Pipe?
Dziewiąte to nie. Miejsce dziewiąte na drugą to nie.
Pipe, który ty jesteś, Pipe?
Ja jestem dziesiąty,
Trzeci.
A jest, dobra, sześćdziesiąt trzy.
nie.
Ja mam pięćdziesiąt osiem.
To jest, to jest fajna mapa, bardzo, jeżeli chodzi o...
A to dla
sześćdziesiąt trzy.
Ty, Macix,
O nie,
Sorry, M D M, sorry.
pomożesz mi?
jestem drugi.
Macix, halo,
Maciek mnie przegonił.
Sorry, M D.
Macix.
Pierwszy.
Drugi jestem. Zakwalifikowałem się.
A ja jestem, nie no.
Ja pierwszy.
Ja drugi.
I w ogóle zjechałem po barierce. Jak już się runda skończyła. Kurde.
Nie, no dobra, ja was oglądam.
Jednego pieniążka
Ej, który ty byłeś, Pipe? Który ty byłeś, Pipe?
Trzeci!
Laser Tracer, totalna.
Dobra widzowie, widzowie jeszcze os- to będzie niedługo, zaraz zrobimy ostatnią rundkę w tym odcinku.
Dobra, teraz musimy robić poważny Laser Dash, bo, znaczy Laser Dash, Laser Tracer, bo Laser Dash to jest taki event.
O, zobaczmy skok, zobaczmy skok.
Dobra, ej, ale, ej, a zrobimy Laser Dash na ostatnią rundę?
Aj! Dobra.
W sumie nie, bo ja chcę zo- zrobić normalną mapę, na którą zdobędę wina.
No wiem, bo tylko jeden bocik został. No i...
Nie!
Nie!
<laughs>
Dobra, ale potem triple block dash, potem triple block dash.
Sam siebie...
Ale to
Tak, ale
Nie, nie, no,
jest trudna mapa.
nie, bo to nie, nie ma koronki.
nie, no, zo- nie, no, zrobimy jako... A zdobędziesz, a zdobysz tam, a zdobędziesz tam wina?
Tri- Triple block dash potem, Bartek.
Błagam, żebyśmy, błagam, żebyśmy mieli szczęście. Bo żebyśmy mieli szczęście, żeby Block Dash był na ostatnią rundę.
Ale przecież to jest ostatnia runda.
Ale to jest Laser Tracer, wiem. Ale następna ostatnia runda, kiedy będzie... Jest! Wygrałem!
Nie!
Brawo, brawo.
Mm.
Mam, mam prawie osiemdziesiąt koronek.
Ok, no dobra.
Dobra, i teraz event, triple block dash, play.
Nie, nie robimy eventa, nie robimy
Nie!
Ja was zapra- ja was zapraszam.
eventa. Event będzie za...
Dobra, zacz... Dobra, pauzujemy.
Event będzie za trudny, event będzie za trudny.
Nie.
Pokazało, u mnie się nie pokazało, że wbił.
No dobra widzowie, no dobra widzowie, mamy block
Najlepsze jest to, że każdy
Mamy prawdziwe gra...
dasha. To jest ostatnia rundka.
Mamy prawdziwych graczy, to, to, to jest event, więc będą trzy block dashe. Więc uwaga, tutaj spokojnie, panowie, panowie, tutaj spokojnie, panowie, panowie, tutaj spokojnie.
O kurde. A by the way, a by the way, Pyther, umawiamy się tak, że tutaj nie, nie będziemy na siebie robić,
Dobra, Fire Punch tutaj poleciał.
Dobra.
nie wiem, jakiegoś, nie wiem, nie będziemy na siebie używać tych dziwnych oszustw, o?
Pyther! Dobra, o nie, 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 bo już bym prawie odpadł. O nie, Andek, Andek nas zaprasza, ale nie przyjmujemy niestety, sorry.
Tutaj każdy ma emocje.
Spoko, to zaraz, wiesz co, bo on mnie...
A masz, chciałeś punchować kogoś, to teraz ty sam.
Błagam, żeby dużo osób odpadło. Ja chcę już, ja chcę, żeby szesnaście osób już odpadło.
Fire Punch, dobra.
A, czternaście! Szybko! Uwaga! Teraz to poważne.
Matko, prawie bym przegrał.
Nie no!
Let's go.
A nie mówiłem, Block Dash jest za trudny.
No, to szkoda. A co, co ty odpadłeś?
Nie!
Tak.
Nie odpadł!
Dobra widzowie, tak kończymy dzisiejszy odcinek.
Halo! M D M! M D M! Ty nie odpadłeś!
Jak nie odpadłem? Let's go! Jeszcze jestem!
M D M! Ale, ale miałeś szczęście! Miałeś szczęście!
Let's go, widzowie! I tak, i tak nie,
Ale Pipe nie
No
i tak
miał
właśnie
nie,
szczęście!
widziałem twojego
nie, nie kończymy odcinka jeszcze.
Biedny Pipe!
Nie,
Bie, to, był, to, było,
Okej.
jeszcze nie.
to było fałszywe, to, było, to był fake news.
Ale mam opóźnienie z tym.
To było, to było za wcześnie. Bo M D M na, nawet nie wiedział, że on jeszcze przeszedł. Więc M D M teraz, panowie, tutaj spokojnie, panowie, panowie,
Sorry, sorry, sorry. A masz?
panowie.
Mamy to wygrać.
No tak, no tak.
Panowie, musimy zrobić poważne block dashe, żeby nikt nie został.
Mamy, mamy to za wszelką cenę wygrać.
Poważny blokdasza w mordeczki. Poważny blokdasz.
Bo my zawsze będziemy tak robić na końcu poważne block dashe, jeśli się, jeśli, jeśli się uda.
Ha, ha, ha! Ha, te kolce są nic, ha, te kolce nic nie robią, czajcie?
No nie! Odpadłem!
O nie, o nie, o nie, o nie.
A potem Maciej Dziwak.
O nie, przez przypadek wyszedłem. Dobra, widzowie, u mnie to jest koniec odcinka.
Ten dziwak zrobił to.
U mnie to jest koniec odcinka, bo przez przypadek wyszedłem, to, to nie ma co robić.
Let's, ha, let's, ha, let's go, czyli
Nie ma...
Dobra, ale let's go.
alligator mi po prostu...
Jestem z, z dziwakiem i punktem.
Ej! Ej, robimy jeszcze jedną rundę, czy nie? Robimy jeszcze jedną rundę, czy nie?
Sekundę, to chyba będzie ostatnia, ale pa, ale ty, ale Pyther!
Yy, nie, bo już tam. Koniec odcinka.
Wyeliminuj wszystkich, a potem...
Albo ja wygram, albo ja przegram.
Ty, Pyther, halo, dawaj wszystkich wyeliminuj tą emotką swoją, a potem daj mi wygrać, żebym...
Ale myślisz, że ja jedyna mam tu emotkę?
Serio? Serio? Ty, Pyther, to dawaj mi pomóż zdobyć wina, bo to będzie w tym tytule, tytuł odcinka zdobyłem pierwszy...
No właśnie nie. Nie, nie jedyny. Tutaj chłopy, chłopy mają skrzynkę.
Ej, a, ej, a, ej, a będzie jeszcze jedna runda? Będzie jeszcze jedna runda?
Ty nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale kurde, ja chcę ten, ten, ten zdobyć, ten zdobyć, ten
Nie, bo to jest triple block.
Dawaj, sobie robię cięcie, no i damy wam znać, czy będzie runda.
skończyć, czaj. Winem! Winem, żeby to się zakończyło winem! I mogłem prawie zdobyć
Widzowie, jednak nie będzie ostatniej rundy, bo
Dobra, ja tutaj mamy siedemdziesiąt sześć
wygraną.
niestety.
koronek, yy, czyli
Prawie mogłem zdobyć wygraną,
Dziękujemy.
cztery.
Dziękujemy za
więc dziękujemy naprawdę
Tego nie
oglądanie
za oglądanie i do następnego
Nie, no nie Macixa, więc
do tego odcinka.
odcinka. Elo!
A więc tak, z tego to odcinka znowu od razu z tego to odcinka znowu dla was relację Maciek trzy dwa zero.
a więc, nara.
Cześć!